Stara synagoga. Synagoga, którą społeczność żydowska wybudowała w Katowicach w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku, była drugą świątynią w mieście. Pierwszy był wzniesiony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku kościół ewangelicki, trzeci zaś był kościół katolicki, który ukończono w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. Dla Żydów synagoga jest czymś więcej niż świątynią. Jest centralnym ośrodkiem judaizmu organizującym życie całej społeczności. Pełni jednocześnie kilka funkcji, z których najważniejszą jest gromadzenie się. W czasach, kiedy jeszcze funkcjonowała druga świątynia jerozolimska, a w szczególności po jej zniszczeniu, zaczęły powstawać pierwsze bożnice. Łączyły one w sobie funkcję domu modlitwy i domu nauki. Były miejscem studiowania Tory i Talmudu. Dawniej w Polsce synagogi mieściły też różne urzędy gminne, kancelarie, archiwum, pomieszczenie sądów rabinackich, skarbiec, a nawet koszerną stołówkę i schronisko z noclegownią. Tym samym synagoga stanowi jednocześnie Beit Am, dom ludu, salę zgromadzeń gminy. Funkcje te zachowały się współcześnie, a większość synagog jest przystosowana także do spotkań towarzyskich i w religijnej atmosferze. Społeczność żydowska w Katowicach rozwijała się w drugiej połowie dziewiętnastego wieku dynamicznie. Jeszcze w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku przystąpiła do gminy żydowskiej w Mysłowicach, uczestnicząc tam w nabożeństwach, korzystając z mykwy i chowając zmarłych na tamtejszym kirkucie. Ale na modlitwach gromadzono się również w Katowicach. Wielu zasłużonych dla społeczności Żydów udostępniało swoje domy i mieszkania na ten cel. Pierwszą katowicką bożnicę wybudowano u zbiegu ulic Słowackiego i trzeciego Maja. Budynek ten rozebrano na początku dwudziestego wieku. Naturalną konsekwencją rozwoju społeczności było powołanie lokalnej gminy żydowskiej, którą formalnie utworzono pierwszego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku, kiedy Katowice zamieszkiwało około sześciuset Żydów, co stanowiło około dwunastu procent populacji nowo powstałego miasta. Budowę synagogi rozpoczęto w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku na placu zakupionym od Tille Winklera. Budynek zaprojektował znany z wielu katowickich realizacji architekt trzydziestopięcioletni wówczas Ignaz Grimfeld. Była to wolno stojąca, utrzymana w neoromańskim stylu, dwukondygnacyjna skromna budowla na rzucie prostokąta orientowanego zgodnie z tradycją na wschód. Budynek przykryty był dwuspadowym dachem zwieńczonym na szczycie od strony zachodniej i wschodniej tablicami mojżeszowymi.
Górna część elewacji zdobiona była fryzem arkadowym. Dwanaście dużych okien nawiązywało do plemion Izraela. Świątynię konsekrowano czwartego września tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. Wydarzenie rozpoczęła uroczysta procesja przeniesienia zwojów Tory z Pałacu Goldsteinów, dzisiejszego Pałacu Ślubów, gdzie wcześniej zbierano się na modlitwach. Aktu poświęcenia dokonali rabin doktor Deutsch z Żor oraz doktor Jaffe z Mysłowic. Nie zachowały się źródła dokumentujące wygląd wnętrza synagogi. Wiemy natomiast, że dysponowała w sumie trzystu dwudziestoma miejscami siedzącymi, z czego sto dwadzieścia przeznaczonych było dla kobiet i dwieście dla mężczyzn. Z archiwalnego planu synagogi widać zachowany tradycyjny podział jej wnętrza na trzy strefy: przedsionek, główną salę modlitw oraz tak zwany babiniec na piętrze, czyli galerię dla kobiet podtrzymywane przez kolumny otaczające salę. Wśród pierwszych przedstawicieli zarządców gminy byli Hyman i Adolf Freulichowie, Salomon Hammer, Markus Fiedler, Simon Szalsza, Louis Boriński, Adolf i Salomon Goldsteinowie, Izrael Glaser i inni. Do czasu wyboru pierwszego rabina w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku decyzje dotyczące spraw religijnych podejmował szanowany rabin z Krakowa Izrael Bornstein. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku na placu obok synagogi wybudowano również według projektu Igna-, Ignaca Grünfelda murowaną mykwę. Następnie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku konsekrowano zachowany do dziś przy ulicy Kozielskiej cmentarz żydowski. Pierwszego rabina wybrano w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, został nim doktor Jakob Kohn, który pełnił swą posługę czterdzieści cztery lata, aż do swojej śmierci. Dosyć szybko okazało się, że katowicka świątynia nie jest w stanie pomieścić wszystkich wiernych i w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiemdziesiąt trzy synagoga została powiększona. Do starego budynku od strony zachodniej dobudowano szeroką, dwukondygnacyjną fasadę według projektu Karla Hauslera. Jej front zwieńczono na szczycie okazałą kopułą z gwiazdą Dawida. Odtąd bożnica mogła pomieścić ponad pięćset osób, w środku znalazło się dwieście dwadzieścia jeden miejsc dla kobiet oraz dwieście osiemdziesiąt dwa dla mężczyzn. Rozbudowa jednak wciąż nie mogła zaspokoić potrzeb stale rozrastającej się gminy żydowskiej, dlatego niebawem powzięto decyzję o budowie zupełnie nowej świątyni. Starą bożnicę użytkowano do września tysiąc dziewięćsetnego roku, kiedy otwarto wielką synagogę.
Być może planowano pozostawienie obu świątyni, natomiast budowa nowej pochłonęła tak duże środki finansowe, że gmina musiała rozebrać budynek starej synagogi i sprzedać parcelę. W tym miejscu w tysiąc dziewięćset piątym roku stanęła reprezentacyjna mieszczańska kamienica, w której przed wojną mieszkał jeden z rabinów katowickich, doktor Fogelman. Kamienica cieszy oko do dziś, stoi przy ulicy trzeciego Maja czterdzieści i nazywana jest przez mieszkańców Białą Damą.